Ruszyliśmy z Borgarnes, miasta leżącego 150 km na północ od Reykjaviku i kierujemy się w kierunku Snæfellsnes. Snæfellsnes to półwysep, który we wszystkich przewodnikach uznawany jest za Islandię w pigułce, bo możemy znaleźć tam i wulkany, i fiordy, i zatoki, i ryby, i konie, i stare osady, i w zasadzie wszystko to, co islandzkie, skondensowane na jednym małym skrawku lądu.
I konie. Owce tam, nie widziałeś owiec, proszę.
Nie, nie widziałem, jeszcze nie widziałem.
Ja już widziałem.
Wpisaliśmy w naszą nawigację miejscowość, która posiada alfanumeryczny zapis i to jedyna miejscowość, która znajduje się na tym półwyspie, która posiada ten zapis. No, nie jesteśmy w stanie odnaleźć liter niektórych, które zawierają się w nazwach miejscowości na tym półwyspie. W związku z czym kierujemy się w stronę Ólafsvík, niewielkiej osady, która niegdyś była portem, do którego zawijały statki nie tylko z korony duńskiej, ale również z portugalskiej. Dzisiejszy tur jest tak naprawdę objazdówką, ponieważ nie mamy zbyt wiele czasu i nie wiemy, gdzie będziemy spędzali dzisiejszą noc. Więc kolejny dzień rock'n'rolla, dzień numer 5 na Islandii. I pozdrawiamy z tego miejsca.
W związku z tym siekniemy jakąś muzyczkę specjalnie na tą okazję.
Or, mor, or, jor, hor, syrmenor, fjogelmir, stunga.
I want to be a little koi boy, little koi. You grind your claws, you howl, you growl, and afraid of Apollo. You run, you free, you climb endless trees, you reignite. You growl, you howl, you show your teeth, you bite.
Jesteśmy na odludziu, jesteśmy <laughs> w miejscu najbardziej na zachód wysuniętego półwyspu.
It's alright. Say no more. Use your eyes, the world goes in flutter by. Use your eyes, you know you are. Use your eyes, the world goes in flutter by. Use your eyes, you know you are.
Pan Ragnarus. Gratulujemy, panie Ragnarusie, może pan powstać. Dziękujemy, to było wspaniałe. I leżałem na takim mchu brzuchatym. Wiesz, jeszcze chwila, chwila, a mnóstwo mew naokoło latało, więc jak gdyby się na przykład im włączył program Hitchcock i zaczęły mnie dziobać w głowę, <laughs> to mógłbym tam spaść.
Ja się zawdzięczam, kurwa.
Kringlan rymar braut, kringlan rymar braut, kringlan rymar, kringlan rymar, kringlan rymar braut.
No, czekaj. No, kartoflisko, kartoflisko.
I sprzedał Einar Wszystkie suszone ryby, jakie miał w swoim domu. I sprzedał też sieci. I sprzedał też altanę, w której trzymał sieci. Poszedł na skraj lądu. I poszedł tam, gdzie tylko brzuchate mchy. I w tychże brzuchatych, jakże brzuchatych mchach dobrze jest się zapaść Islandczykowi i pomyśleć.
Glóandi augu, silfurblá,
A to była pierwsza europejska kobieta, która w Stanach urodziła dziecko.
Europejka, która urodziła w Stanach, nic więcej tu nie ma.
Tak.
Starir á. Óður hundur er í vígamót í maga.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Mam na imię Grzesiek, a za mną góra. Góra na półwyspie Suðureyjarlörat. Króciutko chciałbym omówić tą tablicę informacyjną, która jest tuż przed Państwem. Otóż najliczniejszą populację stanowią tutaj Krulblita, tuż obok Ynjolo, a o wiele mniej, w zasadzie 10 razy mniej jest Krykia, 30 razy mniej jest Lulesajrana, 50 razy mniej jest Ulflut. No a te rozliczne kolejne infografiki informują o tym, o śladowych ilościach tak naprawdę wszystkich pozostałych gatunków. Ta góra to jest góra świętego Mieczysława, mężczyzny, <laughs> który tak naprawdę przyszedł tutaj na trzech rękach i na trzech nogach z Reykjaviku. Było to w 1792 roku, kiedy Eyjafjallajökull po raz pierwszy zagrzmiał, ale jeszcze lawy z siebie nie wydobył. A tą lawę wydobył parę lat później, podczas gry w kanastę. Dwie rodziny pokłóciły się okropnie. Jedna drugiej odebrała żwir z podwórza, no i wszystko się wtedy dopiero zaczęło dziać. Tak naprawdę ten moment upamiętnia pojedynczy rejs wokół Islandii. Jeżeli dobrze spojrzymy, to tam w tle, przed moimi oczami jeszcze zobaczymy, no już teraz nie zobaczymy, głowę dżokeja, który pokonywał właśnie ten odcinek. Moi drodzy, ja mam na imię Grzesiek, po drugiej stronie obiektywu jest Patrycjusz, <laughs> a za moimi plecami jest góra. Nic więcej nie mogę wam powiedzieć. Pozdrawiam z tego miejsca.
O, siema się, a ty kurwa, a ty miałeś tego, ty tego miałeś, jak byłeś u nich, to miałeś te, czy nie miałeś, kurwa, te?